Cześć, siemaneczko na kolejnym odcinku z gry Farming Simulator. Na dzisiejszym odcineczku bierzemy tak, będziemy robić żniwa na pewno u nas tutaj, na gospodarce. Mamy 22 tysiące, to idealnie. Trzeba będzie opryskać. Zwapnować nie zwapnujemy, bo nas nie stać. Ale będziemy mieć mnóstwo pieniędzy. A, bo się skończył nawóz. Okej, dobra. To pojedziemy dokupić nawozu. No bo się skończył, jak wiecie. Bo wiecie, no. No dobra, no to szybka misja. Dobra, już jesteśmy tutaj. Teraz sklep, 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 gdzie tutaj były te nie nasiona, nawozy i my potrzebujemy tego. Tak, to jest tak, z nawozem stałym, okej. Fajnie. A, pomyliłem. <laughs> Pomyliłem. <laughs> Pomyliłem ziarno z nawozem, okej. Nie skapłem się. <laughs> Trudno. Każdemu się zdarzy, wiecie widzowie, jak to jest. Jest to tak jak jest. Każdemu się zdarzy pomylić. Nie hejtujmy za to mnie. <laughs> No. Teraz wjedziemy na to samo miejsce, gdzie byliśmy i puścimy pracownika, żeby dokończył sobie. I tak, na pewno tamto pole trzeba będzie kupić obok, które tam jest koło tego pola naszego. No, potem to i tamto i będzie z górki. O wiele z górki będzie. Tylko tutaj są małe pola. A, się włączy, okej. Myślałem, że się nie włączy i tak nie pojedzie jak ja chcę. Ale jedzie pięknie, no i fajnie. No i teraz tak będzie musiał pojechać. A, bo to do tego, dobra, jeździ, okej. Będzie jechało do samego końca, żeby tamto wziąć, Boże, nawieść. Okej. To teraz zrobimy tak, żeby wyrosło nam zaraz zielsko to. Nasze najwredniejsze zielsko. Ale jak wiecie, nie poradzę na to zielsko nam nic. No. Dobra. Wjeżdżamy tutaj na gospodareczkę naszą, piękną, najcudowniejszą. Zostawiamy pięknie nam nasz piękny rozrzutnik nawozu.
Zostawiony. Teraz musimy i tak przygotować nasz piękny opryskiwacz. No. A, nie, jednak nie jeszcze opryskiwacz, jeszcze nie opryskiwacz, to trzeba jeszcze zwałować, to my już zwałujemy. Nie będziemy brali naszych pracowników zatrudniać, bo po co zatrudniać pracowników? Możemy tutaj na jakiś ten zatrudnić pracownika, na przykład na ten kontrakcik, pożycz przedmioty, no i wtedy weźmiemy, zawieziemy, pojedziemy tam zamiast pracownika, zostawimy pracownika, będzie najfajniej na świecie, bo będziemy mieli pracownika, no i zajebiście. Nie wiem co mówić, jak zawsze, podpięty pięknie nam, no, dobra. Może przestanę tak mówić, bo <laughs> sam już nie wiem co mam mówić i nie wyrabiam. Okej, dobra, po siunym pojedziemy i będzie dobrze. <clears throat> No to idziemy po siunym. No. <laughs> Już niedaleko, zajebiście, jak fajnie, że nie miałem nic jeszcze tak posiane, to znaczy posiane mam, ale nie wyrośnięte, bo by mi niszczyło, a jak wiemy, ja nie chcę mieć zniszczonych upraw, bo zniszczone uprawy to zło dla mnie. No ale co tam z tym, no, dobra. Już dojeżdżamy niedaleko. Niedaleko, bo niedaleko. No, dobra. Dojechaliśmy prawie, prawie, prawie. Ale tu spore pole, fajnie. Pracownik będzie długo to trochę robił. Ale co mnie to nie, co mnie to obchodzi, a jednak nie, powinno mnie to obchodzi, bo pewnie za jakieś 500 to wyjdzie. Koszt, że pracownik to zrobił, pewnie z 500 będzie. No a to ty z własnym życiem żyj, a my bierzemy do Massey Fergusona i jedziemy nasze piękne pola zwałować, bo bez wałowania nie będzie tak pięknie, jak my byśmy chcieli. No, pięknie drifty. <laughs> Drifty, kurwa. Niczym, nie wiem czym. Dobra, GPS. Dobra. Jeszcze cofniemy trochę do tyłu. <clears throat> No i będzie ideolo. No i pięknie. Jedziemy teraz pięknie do przodu i wałujemy, bo co byśmy innego robili na polu, niż albo wałowali, ani albo <coughs> orali, albo kultywowali, albo... Sorry, ziewałem, widzowie. <clears throat> No.
Wszystko robimy przecież na polu, bo to jest pole, a pole jest najcudowniejsze. Bez pola nie ma jedzenia i nie ma nic. No. Będziemy pewnie jakoś na plusie, gówno na plusie. Prędzej to gospodarstwo będzie piękne. <clears throat> Ale piękne i piękniejsze. Trzeba będzie spore, płaskie miejsce znaleźć. Oj, oj, oj. Trochę źle się pojechało. Źle się trochę pojechało, ale to mnie nie obchodzi, bo co by miało mnie to obchodzić. No. Zaraz timelapsik włączymy, widzowie. No i będzie zajebiście. No. Podejrzewam, że na przykład Surviving Mars to odejdzie wtedy, kiedy zrobimy mega wielką bazę i ludzie znowu zaczną się rodzić, a nie umierać. No i no. A Scrap Mechanic to będzie trwał i trwał. Ta seria nie wiem, ile potrwa, ale potrwa może ze 50 odcinków i potem się nową zacznie taką jakąś, no. I wyjdzie coś fajnego. Najprędzej fajnego coś wyjdzie, albo gównianego, jak zawsze. <laughs> No. No to tak. Co robimy teraz? Timelapsik. To bajo, widzimy się za momencik.
Siemaneczko po timelapsiku, widzowie. Timelapsik był trochę krótki dzisiaj. No ale No, nie mam czasu za długo nagrywać, oj. No. Dobra. <clears throat> To idziemy dalej. Zmucimy tutaj to pole i tamto nie zdążymy, to tamto się w następnym odcinku zmuci i będzie zajebiście i się sprzeda też na nas. Albo dobra, zmucę tamto drugie pole za odcinkiem. Sprzedam na shortsie ogólnie zboże i będzie zajebiście. Na YouTube Shortcie się wszystko takie głupotki będzie robiło, no i wszystko dobrze będzie. No. Zastanawiam się, to tak krzywo to jedzie, a tutaj to mojej winy widzę. Ta, z mojej winy jedzie krzywo, bo wyłączyłem <laughs> tego. No. A powiem, teraz o wiele lepiej pole wygląda, kiedy te ślady powstają. Te 3D ślady, nie no. Robi robotę. Najlepiej jakby wcale z pola nie znikały. No i tak będzie to robiło robotę. Ale widzę, że chyba już tamte znikają, te pierwsze. Szkoda, szkoda. Na to nie poradzę. Może w farmingu 29 albo 8, zależy jaki będzie. Zrobią to. No. No to nie wiem, jakoś tam pewnie zrobią kiedyś lepszą fizykę, te takie. Ale to pewnie przez jakieś 10 lat im zajmie. No. To jakieś 10 lat pewnie im będzie potrzebne, żeby udoskonalić to wszystko te takie. Bo wiecie, jak to widzowie jest. No. Te technologie, to wszystko niby tak górę idzie. Przecież ta gra to już powinna w 2017 tak wyglądać. Jak teraz. Ale nie wyglądała tak w 2017. No. Tymczasem Wiedźmin jak pięknie wyglądał. Ja to nie wiem. Jakieś te dziadostwa. No. <clears throat> Nasz pracownik jeszcze tam roboty nie skończył, na to wychodzi, tak? O, już zaczyna te kółeczka robić, to zajebiście. Ale chyba przewracanie to ziemi na drugą stronę, no to chyba tak samo wygląda, wiesz, widzowie. No, dobra, to tak, to skończmy. Dobra, i mucimy, mucimy, mucimy. No i akurat ostatni kursik zostanie i kończymy odcinek.
No. No i trochę słabo tak dzisiaj krótko nagrywam, ale no, nie mam czasu i wiecie. Jak się nie ma czasu, to jak to jest, wiecie. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie ciepło, może będą YouTube shortsy z crossów, no ale nie wiem. Chyba nie, ale no. Postaram się, żeby były jakieś YouTube shortsy z crossów, bo bez tego trochę będzie smuteczek, ale no. Wiecie jak to, widzowie. Ale pięknie wygląda w tym farmingu to zbieranie tych plonów. Tak ładnie zaciąga. Kiedyś to będzie może jak w prawdziwym życiu za 300 lat. Ta, tutaj już pierwszy pasek ogólnie całe, wszystkie ślady znikły. No i niech jedzie prościuteńko. Będzie dobrze. Jakby ugnieść kołami całe pole. Ciekawe, jakby to wyglądało. To tak, tym symbolicznym akcentem będziemy kończyli dzisiejszy odcineczek. Bajo! Jajo.